Witam Was na serwerze Akademia Budowniczych. Dzisiaj przedstawię Wam kolejne mega zmiany, jakie zaszły na serwerze. Od dzisiaj najważniejszą zmianą jest to, że każdy gracz, który wejdzie do nas na serwer, będzie mógł budować. Nie jest to żaden desperacki krok, chociaż niektórzy mogą tak pomyśleć. Jest to po prostu zabieg, który ma na celu udostępnienie naszego serwera do jak najszerszego grona graczy, dlatego że mamy duży serwer, nie ma co ukrywać, że jest to silny serwer. Dzięki naszym partnerom, czyli multipoland.pl, ekipie multipoland.pl, mamy możliwość w ogóle dostępu do takiego serwera, więc szczególne podziękowania również kierujemy, właściwie ja kieruję do nich, a Was zapraszam na stronę multipoland.pl tak przy okazji. Dzisiaj przedstawię Wam, jak to będzie wyglądało. Pokażę Wam mapy, które mamy na serwerze, bo mamy 4 mapy. No i co na nich się będzie działo i kto gdzie będzie miał jaki dostęp. Także zacznijmy od mapy surowcowej. <laughs> Zacznijmy od mapy survivalowej, czyli zwykłej mapy z trybem survival. Mapa ta jest mapą defaultową, czyli po wejściu na serwer trafiacie dokładnie w to miejsce, tutaj w te tajemnicze kręgi i przed waszymi oczami ukazują się 3 billboardy, 3 standy na tabliczki. Są tam najistotniejsze informacje, które mają wam nie tylko pomóc grać na tym serwerze, ale i nakazać trzymać się pewnych zasad, które należy oczywiście należy przestrzegać, aby nie wpaść w tarapaty. Także to jest spawn, a te tablice znajdują się tam. Na prawo od spawnu mamy portal do mapy głównej, ale o mapie głównej to później. Ważną informacją jest to, że gracz nie posiadający konta pro w tej chwili może korzystać z portali, ale nie może korzystać z warpów. Zaś z tyłu za spawnem mamy ścieżkę do portalu na mapę surowcową. Tak jest. Jest to tryb survival, który pozwala Wam na granie w zwykłego Minecrafta na serwerze. Działki możecie dostać o wielkości maksymalnej 30 na 30. Działek nie można łączyć, natomiast działka może mieć więcej niż jednego gracza. Także to jest taka prosta zasada. Surowce zdobywamy oczywiście na mapie surowcowej i I to dopiero w sumie początek zabawy. Przejdźmy może teraz do kolejnej mapy. A dokładnie jest to właśnie mapa surowcowa. Z mapy survivalowej traficie na nią bardzo prosto portalem, który Wam wskazałem. I tutaj nazbieracie sobie surowców, z których będziecie budować swoje projekty. Oczywiście mogą to być domki zwykłe, w których sobie będziecie mieszkali. I tutaj od razu mówię, możecie mieć kolejną działkę, pod warunkiem, że pierwsza wasza działka została skończona. Czyli jeżeli na przykład wzięliście działkę na domek, to musicie ten domek ukończyć, by następnie zabrać się za kolejny projekt. Projekty, które będą długo niekończone, które po prostu nie będą wykazywały żadnych oznak, że prą do przodu, że jest cały czas postęp na działce, będą usuwane i tyczy to się wszystkich działek. Kuboid zostanie zdjęty, projekt zostanie usunięty. Także tak to wygląda. No i oczywiście gramy tutaj bez PvP, bez potworów, mamy tylko zwierzęta i możliwość zbierania surowców oraz budowania na mapie survival. Mapa Flat jest to mapa, która służy nam jako poligon doświadczalny. Możemy tutaj budować wszelkiej maści projekty, które ukończone oczywiście, jeżeli będą spełniały wymogi serwera, będą przenoszone na mapę główną. Dostęp do tej mapy mają jedynie użytkownicy konta Pro i mogą bez przeszkód śmiało budować tutaj co tylko im się zamarzy. Mają do dyspozycji masę miejsca i nie muszą obawiać się o to, że tego miejsca im zabraknie. Ich budowle zostaną bez problemu przeniesione na mapę główną, tak jak już powiedziałem, dlatego że posiadają konto Pro i to jest jeden z wielu przywilejów właśnie posiadaczy konta Pro. Natomiast jeżeli chodzi o graczy bez kont Pro, ich budowle nie zostaną przeniesione na mapę główną, tak więc możemy sobie grać, możemy budować, możemy tworzyć miasta, wioski, osiedla i tak dalej, ale ich projekty będą mogły być przeniesione dopiero po wykupieniu konta Pro. Istotne jest to, że mapa główna jest dostępna dla wszystkich graczy, także mogą oni sobie śmiało zwiedzać tutaj, co jest grane, ale tylko wyznaczone osoby mogą modyfikować tą mapę. Jest jeszcze jedna sprawa, która powinna Was zaciekawić. Jeżeli nie posiadasz konta Pro, a budujesz naprawdę bardzo fajne budowle, czyli na przykład możesz budować w stylu średniowiecznym domki, zamki, wszelkiego rodzaju mury, naprawdę tutaj nie ma ograniczeń. Czy na przykład potrafisz budować w stylu modern budowle, naprawdę wielkie budowle, bądź też mniejsze, ale imponujące i bardzo dopracowane. Czy tam w stylu azjatyckim, czy w stylu no nie wiem, no styli jest masa, nie będę ich wymieniał. Pamiętaj, twoja budowla może być doceniona i mimo iż nie posiadasz konta Pro, może zostać przeniesiona na mapę główną bez tego konta. Jeżeli będziesz wykazywał, że chęci do rozbudowy serwera i będziesz naprawdę potrafił to robić, być może któregoś dnia wejdziesz na serwer i zobaczysz, że twój nick jest opatrzony tagiem Pro, co będzie oznaczało, że dołączyłeś za darmo w ramach jakiejś tam promocji czy swojej ciężkiej pracy do grona ludzi posiadających to konto. Oczywiście nie będziesz musiał na to wydawać ani grosza, ale będziesz musiał udowodnić nam wszystkim, że na to konto zasługujesz. Po to konto nie można się zgłosić. Osoby, które będą takie konto mogły dostać, będą oczywiście wyznaczane przeze mnie. Będę się konsultował również z innymi posiadaczami kont Pro w tej kwestii i po prostu nie można tego wyprosić, nie można tego, nie wiem, co zrobić. W każdym razie trzeba na to zapracować, a pracować tylko i wyłącznie ciężką pracą przynoszącą naprawdę niesamowite efekty, wyróżniającą się z tłumu. Cały czas pracujemy również nad udostępnieniem serwera dla graczy non-premium. Jak już mówiłem, mamy duży serwer dzięki multipoland.pl i chcielibyśmy dotrzeć do jak najszerszego grona budowniczych, którzy przyczynią się do rozbudowy tego serwera i dołożą swoją cegiełkę, by ten serwer stawał się coraz fajniejszym miejscem. Tak więc na razie póki co mogą wejść na niego posiadacze kont premium Minecraft, ale już niedługo również i non-premium będą mogli tutaj zagościć. Na zakończenie chciałbym Wam powiedzieć, że razem z multipoland.pl, z siecią serwerów wieloosobowych nie tylko Minecraft, zapraszamy Was na ten serwer, byście go odwiedzili, spróbowali swoich sił w budowaniu poza wyznaczoną granicą czerwoną wełną, znaleźli sobie miejsce na działkę, którą dostaniecie na własność, będziecie mogli udowodnić sobie innym, jak dobrymi budowniczymi jesteście, bądź też podszlifować swoje umiejętności, ewentualnie nauczyć się ich od podstaw, bo właśnie po to została stworzona mapa Survival. Mam nadzieję, że zmiany, jakie wprowadzamy na serwerze Akademia Budowniczych, podobają się Wam i zachęcą Was do tego, abyście wpadli do nas na serwer. Tymczasem ja już kończę. To było wszystko, co chciałem na tą chwilę przekazać. Do zobaczenia na serwerze. Siema narapa.